Ale to gdzie on jest? Gdzie oni są? Serio?
Dostałem kurwa nejdem w ryj.
Jeszcze kurwa, ja pierdolę. On pewnie będzie na plecach.
To jak on, to jak on tupa, to po chuj on kurwa na shifcie idzie, bo nie rozumiem.
Ja nie wiem. Kurwa, jak? Co? O kurwa.
Shortem kurwa wchodzą.
Ua! Dziwko.
No nie blokuj mnie!
Dobrze!
Pomóż kurwa, bo ja mam S S G!
Lecę! Na sajcie jednak.
G dwa! Mamy to widzowie! Dostałem, o, z, wziąłem sobie właśnie skrzyneczkę załamania. Sprawdźmy, ile to kurwa gówno kosztuje. Ja sądzę, że jak zobaczę cenę, to będę kurwa załamany.
Może kosztuje trochę.
Uuu, Sigma! Złoty dziewięć! Dobrze, pozdrawiam was widzowie. Elo!
Wódkę mam, S.
Hejka naklejka. Gramy na Ancient.
Nie, manko. To i co, mogłeś obejrzeć?
Tak, mogłem. Jestem mistrzem tej gry.
Są mocni. Jako tako.
Od czego to się odbiło?
Ja właśnie na, na tym teście byłem kurwa mocny, a tutaj to jakoś kurwa z...
No nie, mi tutaj dobrze idzie.
Zmniejszałem.
Aimowo, aimowo jestem kurwa pierwsza klasa. Szczerze, Pasza Biceps to mógłby mi, wiecie co.
O.
Kurwa pies.
O, o. To mój frak, czuję to.
Dobra, idź se po niego, kurwa, ja mam zero H P. Nikogo nie widziałem, chyba. To był taki kon kon kontrolny to był strzał.
Go!
Szymuś, ratuj! Jestem mistrzem, jestem mistrzem, znerwcie mnie, znerwcie mnie, znerwcie mnie, znerwcie mnie.
Aha, mi go zajebałeś.
Proszę, dajcie mi nerfa. Potrzebuję nerfa, bo, bo moi oponenci mogą nie wytrzymać presji. Ale mu dałem! Jestem mistrzem no-scope'ów, szczerze. Zun? Kojarzysz Zuna? No, jakaś ciota, kurwa.
No.
Na strzała go mam.
Mhm. Chuj wie, ale...
Patera.
Szoty ma zajeb. Mnie kurwa i tak najbardziej zastanawia...
No ja już, już ja próbowałem płynąć z prądem, ale nie siadło. Ni- niestety na dystansie dwóch metrów wygrała pompa, nie A W P, nie wiem czemu.
A, może mieć kostkę.
Jestem zjebem.
To była bania. To była bania u cygana.
Szymuś, pomóż!
Nie pomogę ci, bo nie umiem strzelać. I mi się zaraz skończyła w wyspie.
Cave last.
No nie, no ukradł mi! Pozdrawiam serdecznie. Kurwa, le lecimy, lecimy z kolejnym nagraniem, kurwa, kolejne trzydzieści giga z dysku kasujemy, S O S.
Ja nie wiem, czemu oni... Oni powinni dodać tą mapę, tą fajną, co była, jak ona się nazywała?
Cobblestone.
Tam we Włoszech.
No, racja, cobblestone powinni dodać, no też tak sądzę właśnie.
Nie. U mnie, u mnie, u mnie, u mnie, u mnie, u mnie. Tam w bibliotece siedzi.
Czemu to się rozbiło tydzień? Nigdy w życiu nie byłem tak wkurwiony. Nie rozumiem, butelka się nie rozbija od Mołotowa. Potnę się, kurwa, ja pierdolę. On jest kurwa odpierdolony, nie? Ja nie wiem, co on daje, kurwa, dlaczego nam go dobiera? Pierdolony kurwa cel! Mam nadzieję, że ktoś go kurwa pobije kastetem na śmierć.
Yes.
Nie żyje już, kurwa jeba! Jestem zjebem. No nie wiem, nie wiem, co tam się kurwa stało, szczerze.
Gold dwa.
Ale... No wow.
A kurwa.
Gold dwa? No a ja dostaję elitarne srebro! No po potnę się!